Gościem portalu Ale Bank jest pan Paweł Tomczak, dyrektor ze Związku Gmin Wiejskich Rzeczypospolitej Polskiej. Witam pana.
Witam.
Panie dyrektorze, na dzisiejszym Forum Liderów Banków Spółdzielczych usłyszeliśmy wiele gorzkich prawd ze strony samorządów, że nowe regulacje, które są nałożone przez Ministerstwo Finansów, w jakiś sposób utrudniają im procesy inwestycyjne. Czy będzie to rzutowało w najbliższych latach na poziom inwestycji i poziom życia ludności wiejskiej?
No, może nie tyle gorzka, co, co, co taka rzeczywista <laughs> prawda, trudna do, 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 co prawda do, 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 do przyjęcia przez samorządy, ale prawo jest prawem. Nie jest to co prawda nowa regulacja, bo ona weszła z ustawą w dwa tysiące dziewiątym roku. Istotnie nowy sposób ograniczenia poziomu zadłużenia. Jak z naszych analiz, które wykonujemy na podstawie wieloletnich prognoz finansowych, wskazuje, że w perspektywie najbliższych kilku lat może spowodować znaczące ograniczenie inwestycji, również może spowodować pewne utrudnienia w realizacji zadań bieżących. A to wynika z tego, że są to elementy, które w tym wskaźniku są brane pod uwagę i w związku z tym gminy, chcąc osiągnąć ten wskaźnik, muszą redukować inwestycje, muszą ograniczać, ograniczać poziom zaciągania nowych zobowiązań. Szczególnie te jednostki, które nie mogą wypracować nadwyżki operacyjnej, nadwyżki finansowej, które nie mają dodatkowych jakichś dochodów z tytułu prowadzonej swojej gminy, jednostki samorządowej.
Ale z państwa strony padały propozycje do Ministerstwa Finansów, żeby zredukować te obciążenia, te wymogi, dlatego że jeżeli porównamy statystyki gmin J S T, które przekroczyły te reżimy zadłużania, to jest to ciągle właściwie ta sama cyfra. Nic się takiego dramatycznego nie dzieje.
Tutaj tu, tu, tu trzeba byłoby rozgraniczyć jakby dwie kwestie. Ten poziom zadłużenia w tej chwili jest według regulacji starej ustawy, czyli mówimy ten poziom sześćdziesiąt, sześćdziesiąt procent wysokości zaciągniętych kredytów, piętnaście procent nie, nie przekroczenia piętnastu procent przy kosztów spłaty odsetek i rat kredytu. Istotnie, istotnie to, znaczy jakby porównując ten, ten wskaźnik, te wskaźniki poprzednie i obecne, Może doprowadzić to do sytuacji, kiedy samorządy, które w niewielkim stopniu według starej ustawy zadłużone, nie będą również mogły zaciągać jakiegokolwiek nowego kredytu, ponieważ nie mają nadwyżki finansowej, która by pozwoliła na obsługę potencjalnego długu. A takich gmin w Polsce jest sporo, szczególnie małych wiejskich.
Ale biorąc pod uwagę, że Unia będzie przechodziła na system nie bezzwrotnej pomocy, tylko zwrotnej, wszystkie instytucje publiczne, wszystkie fundusze poręczeniowe, wszystkie banki powinny być zaangażowane na rzecz jak największego wykorzystania środków unijnych. Czy sądzi Pan, że pomysły, które się pojawiają wśród banków spółdzielczych, żeby tworzyć fundusze poręczeniowe, pomogą w rozwoju gmin?
Sądzę, że mogłyby pomóc, choć yy, sądzę, że jeszcze bardziej efektywne w poszukiwaniu środków, które mógł, można byłoby wypracować w gminach, byłoby przejrzenie obecnie kosztów zadań, które, zadań i kosztów, które za tym idą. Dostrzegamy, że stosunkowo niewielkimi zmianami legislacyjnymi, szczególnie w gminach wiejskich, można byłoby kilka procent zaoszczędzić na wydatkach bieżących, na oświacie na przykład. Można byłoby tutaj, w ogóle powinna być postawiona w tej chwili w trudnej sytuacji, jakiej się znajduje Polska, zasada nie przyjmowania nowych regulacji prawnych, które wpływają na zwiększenie kosztów realizowanych zadań w jednostkach samorządowych, bo to dodatkowo jeszcze dokłada gminom utrudnienie w wypracowaniu wolnych środków, które mogły być przeznaczone na inwestycje. Ponadto sądzę, że może się okazać, że dla niektórych gmin i to jeszcze będzie za mało. Dlatego też sądzę, że powinny być specjalne regulacje jeszcze, ewentualnie stworzone, które na przykład forsujemy od dłuższego czasu pomysł stworzenia Funduszu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Fundusz, który by finansował takie jednostki, które w sposób, znaczy takie jednostki, które, które ich potencjał i możliwości są bardzo ograniczone, a z uwagi na to, że uważamy, że, że niezależnie od miejsca położenia jednostki i miejsca urodzenia, każdy obywatel ma prawo do jakiegoś minimalnego standardu życia. W tym momencie pewne inwestycje z tym związane muszą być realizowane. Oczywiście trzeba to robić w sposób taki zoptymalizowany, żeby później koszty, które związane są z obsługą tych <laughs> inwestycji, nie ciążyły znowu na obywatelach i nie, tym samym w jakiś sposób nie pogarszały ich standardu poprzez wyższe opłaty za usługi, które, które, które od gminy pobierają. To te elementy sądzę, że, że mogłyby w jakiś sposób wpłynąć na, mm, oprócz oczywiście funduszu poręczeniowego, o którym Pan wspomniał, na, na, na zwiększenie potencjału inwestycyjnego, na skuteczniejsze realizowanie zadań bieżących gmin.
Jeżeli dobrze zrozumiałem, panie dyrektorze, jest też pewien niepokój w pana głosie polegający na tym, że te sztywne normy dotyczące wskaźnika zadłużenia, procentowego kosztów obsługi tego zadłużenia nie uwzględniają ogromnej różnicy w poziomie cywilizacyjnym i zamożności pomiędzy poszczególnymi gminami. To tego aspektu w ogóle nie widać w tym.
Tak sięgając do historii utworzenia tego wskaźnika, to były lata prosperity, dwa tysiące siódmy rok, kiedy nikt jeszcze, albo dopiero pierwsze jakieś były oznaki, gdzieś jeszcze w oddali pojawiały się możliwego kryzysu. I jakby w założeniu uważamy, że, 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 że ten pomysł może w ogólnej koncepcji może i słuszny, ale w, w obecnym czasie dla wielu gmin bardzo trudny do, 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 do zrealizowania, czyli że gmina musi posiadać środki, że, że może zadłużyć się tylko i wyłącznie do poziomu takiego, na ile posiada środki na, na spłatę zadłużenia i odsetek. Idea słuszna, natomiast uważamy, że jakby trzymając się tej idei, można dokonać pewnych korekt w zakresie samego algorytmu naliczania tego, mechani- tego, tego wskaźnika poziomu ograniczającego zadłużenie. To jest jeden taki element. A teraz powracając jeszcze do, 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 do jakby podstawowej kwestii, którą Pan zadał. Oczywiście sytuacja jest taka, że jest realizowany szereg inwestycji na obszarach wiejskich, równoważących dysproporcje rozwojowe, ale to jest też tak, że na terenach zurbanizowanych też jest pewien postęp i wbrew pozorom te, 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 te nożyce w poziomie życia w niektórych regionach wcale się nie zmniejszają, a wręcz się rozwierają. I oczywiście tu jest duży problem, szczególnie tych małych jednostek, że ich potencjał i możliwości zawsze były ograniczone, a jeszcze biorąc pod uwagę w tej chwili te ograniczenia w zakresie możliwości zaciągania nowych zobowiązań wynikające z tego wskaźnika, mogą jeszcze pogłębić problem w poszukiwaniu środków na realizację niezbędnych inwestycji. Tutaj sądzę, że jest pewien taki obszar, który Obszar do współpracy pomiędzy sektorem finansowym a jednostkami samorządowymi w, w pomocy, w dopracowaniu czy w wypracowaniu jakichś optymalnych sposobów finansowania pewnych przedsięwzięć, w ogóle w takiej pomocy w, w, w optymalizacji realizowania zadań bieżących. Myślę, że, że, że to w jakiejś mierze też i pomogłoby gminom w skuteczniejszym realizowaniu zadań, jak i w realizacji również inwestycji.
Już takie podsumowujące ostatnie pytanie. Panie dyrektorze, jak z perspektywy tych ostatnich dwudziestu lat i odporności banków spółdzielczych na kryzys globalny z roku dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego ocenia Pan perspektywy banków spółdzielczych w najbliższych latach, nawet gdyby nastąpiła druga faza kryzysu?
Gdyby tak sięgnąć do historii banków spółdzielczych, w ogóle samego ruchu spółdzielczego, on powstawał, e, e, był, był takim jakby odpowiedzią na trudne czasy, w których one były tworzone. Czyli bym powiedział, jakby z natury są to jednostki, sam ruch spółdzielczy, czy, czy to w formie bankowej, czy w jakichś innych formach, by, był taką odpowiedzią na, na, na obronę pewnych interesów, pewnych grup, realizacji pewnych działań, pewnej grupy osób, czy to w układzie zabezpieczenia środków, czy, czy też realizowania jakichś usług, czy, czy, czy wytwarzania jakichś towarów. Także z, z tego punktu widzenia sądzę, że banki spółdzielcze są bardzo odporne na wszelkiego tego typu zawirowania. Tym bardziej, że nie angażują się w żadne instrumenty, tak, które, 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 które to stwarzają, które stworzyły jakby główny problem tych banków, które, które, które no, głównie tych banków, które angażowały się inwestycyjnych czy innych. Także tutaj, a ponadto jeszcze jest jedna sprawa taka podstawowa, że w układzie tradycji, która i osadzenia tych banków w lokalnym środowisku jest bardzo mocne i, i tym samym nie mają czego się obawiać, że, że, że nie wiem, odpłyną im klienci, że podobnie w przypadku samorządów sądzę, że, że, że sytuacja banków spółdzielczych jest dosyć stabilna i i myślę, że współpraca z nimi, z jednostkami samorządowymi będzie się rozwijać.
Bardzo dziękuję.